Hej, cześć, z tej strony Yakuza i kontynuujemy grę w Darkest Dungeon. Dziś idziemy na to syrenę, zobaczymy, czy uda nam się ją pokonać. Takie oto przedmioty. I zobaczymy. Może być trochę masakra, jak on zostanie przyjęty. A szybkość, ile ma szybkości? 6. Czyli unik jest ważniejszy. Inny przedmiot udać się, ten może udać. A będzie mi jeszcze trochę obrażenia sadził. Tutaj to da 15, to i uniki. Może to już będzie lepsze. Jeszcze raz sprawdzam. Ten przedmiot może? Szybkość, unik. A nie, za dobrze by było. Dobra, robimy tak, niech już będzie. No i zobaczymy, że syrenka, mam nadzieję, że padnie. No tej zasadzki ma te ma. Łopaty. 4 dodatkowe pochodnie na wszelki ja bym nie znalazł. I szybko. Dwa klucze wody święconej. Wszystko na debuffy jakbym dostał. I ziół muszę mieć trochę więcej, bo że uniki dostał przy tamtego przedmiotu z tego dodatku z farmy. On musi działać, wiedział, jak będę miał te zioła. Maksimum? Maksimum chyba. 4 łuski. Wyruszamy. Ale że ta syrenka padnie.
Under the blood moon, I lured my wide-eyed prey to the pier's edge. Before she could properly appreciate her position, I clamped on a manacle, chaining her to the nearing idol.
O, może być trochę kiepsko na tym wyższym poziomie, na najwyższym raczej.
A small push was sufficient to send both into the icy waters.
Znaczy, co pójdzie z nie dalej.
And when at length the tide receded, jewels of the most magnificent grandeur lay scattered upon the shore.
No i że łatwo i gładko. I nie przyjmij mi tych, co ja nie będę chciał. I już mam. Mam nadzieję, że będzie prosta droga do niej.
I always wondered what became of the unfortunate little waif.
Tej syreny. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurde. Tu i tu może być. To tam idziemy, sprawdzamy. Na przykład pochodnia może być
If only treasure could staunch the flow of otherworldly corruption.
60, 60, 60, 80. Oczywiście.
Ancient traps lie in wait, unsprung and thirsting for blood.
Serio, kurde mać.
Nie za dobrze poszło. Dlatego się cykam tych walk. O, ta walka może być ciekawa. Aż tak źle nie jest dobrze. Jeszcze mogę zdjąć mu te... Co nazwać? Ukrycie. Mocno. Nie padnie. Nie.
Masterfully executed.
Teraz na pewno. Zdejmujemy to. I obrażenia i szybkość ma mniejszą. Ale trafić może nadal.
A death by inches.
Nieprzyjemniaczek padł. Jeszcze ten. A se trafiaj. Nic nie zdziałasz.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Idealnie padł. 26 dziewiątka. Trochę wyleczę się.
A momentary abatement.
Nie, jeszcze 5.
Continue the onslaught.
Jeżeli brakuje 3 do leczenia i być tak druga część gry, że leczy po 8?
Destroy them all.
Tak, po 8 chyba. Wchodzimy w światło. Zwiat. Bardzo dobrze idzie z tym zwiadem. A wtedy tam go nie zostało, tam powinien zostać zwiad. Mam nadzieję, że będzie. <laughs> Znowu.
Mechanical hazards possessed by evil intent.
Może miał mniej, ale i tak nie chciałem, żeby tamta dostała. Co zarazy, kurde. Nie czy to zdejmowało, czy dawało nawyk. Cholera, dawało. Co to dało? Biczownik, a nic takiego. Tylko w mieście lubi się biczować. <laughs> Nic takiego. Trochę powiedział, że coś dużego. Proszę zwiadcy tam. Będę chciał tam i tam pójść i będzie na fajnie. Dłużej zajmie. Kamień wrzucamy tamten, a ten bierzemy.
No wiedziałem, że trochę niepokojące, że za długo jest. 11. No i 11 zaatakowała. Kulera. I już atakować nie może. Na szczęście jeden padł.
Eradicated.
Rybiasty. A dostaj w ryj tym.
Devastating blow.
Żryj to. Naszej może się leczyć. Sam z siebie. On się leczyć na tylko albo zmarnowany atak. Pada. Nie do mnie przyciągaj. No nie przyciągaj, bo on nie może walczyć.
The slow death, unforeseen, unforgiving.
Cholera, trzeba wyleczyć się. Mniejsze obrażenia i szybkość, dobrze. Tutaj to go wyleczę. Dobrze, że to zrobiłem. Wylecz się siebie. 30, świetnie. Można siekać.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Dobrze, fajne rzeczy dostaję. Dobra, biorę to.
The match is struck. A blazing star is born.
Proszę o zwiat. O kurde. Trzeba na niego to ochronę ma tonę. Nie rób tego. Wlazło. A to nie chcę, żeby właziło. Jest. Szybkość nieźle. To robimy.
In tears, blurred vision, the end approaches.
Ech, to dużo jest. 10 na 5 tur. 50. 17.
Their formation is broken.
Idealnie.
Maintain the offensive.
Na niego. I kolejne. 11 pada. Niedobrze, dlaczego nie trafisz jego? On ma lepszą odporność.
Great is the weapon that cuts on its own.
19. Dobrze. Mieszamy mu to. Takie coś. Przód lub długa linia. Paskudztwo. Więcej osłabienia. Tak, lepiej robić. Ech, to myślę, że go załatwię dzięki temu. Teraz to pada.
The bigger the beast, the greater the glory.
Ach, i wkurzają te kraby. Jest, co tam jest? Świetnie, możemy iść na walkę.
Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship.
Weźmiemy to. Rzucamy. I rzeczy do ulepszeń jakie. Niestety za dużo tego nie mam. No dobra, to chyba to. To. Robi coś takiego, to powinien najpierw użyć. Obrażenia. Trzeba tu, ale to jest ryzykowne, bo zostanie przyjęty, a ja w pierdziel dostałem mocny. A tego na siebie obniża stres. Kurde, zwiększy stres, no jak to. Kończymy z tym.
The way is lit, the path is clear. We Only the strength to follow it.
Łopa Ciora używamy. To jest w użytku więcej. Na syrenie używałem całą wodę święconą. I modlimy się, żeby nam nie dowaliła. To jest straszne.
Another mariner, another misfortune.
I cała woda święcona w użytek.
In radiance may we find victory.
To już przez walkę można użyć to. Bo pewnie podczas walki zapomniał, że trzeba użyć. Więc 3, 2, 1, wchodzimy. Ile ty masz uników?
The aquatic devils have remade the poor girl in their image.
Zapomniałem, że ma 35, dość dużo.
She is their queen and their slave.
Proszę, użyj tego. Na wypadek. Ma stąd, bo nie ma ochrony na tego. Celność słabsza. Weszło to przynajmniej. Nie traf najważniejszej osoby. Nie. Proszę nie. Jesteś idealny. On się jest odporny na kobiety. <laughs> Może na potworne kobiety. Teraz drugi obręb też dużo nie sadzi. Ale żeby to... Może... No tak przyjmuję tych idiotów. Używamy tego od razu. Odporny na kobiety, świetnie. Więcej słabszą celność, czy miała. 18, dużo. Więcej. Proszę nie. Nie! Nie! Dlaczego nie ochronisz jego? <laughs> Jechana syrena. 13, dobrze.
A time to perform beyond one's limit.
3. 100, a ty ile masz? 40 szans, że uda się. Za mało.
Precision and Power.
Na ryzykowanie. I zeszło. To unik przynajmniej. Co ty robisz? Lecz się najlepiej. Niech to. 30! Nie! Nie! Kurwak! Nie traf. Nie załatwiaj go. Proszę. Leczymy, leczymy, leczymy. 21. Pada, ale... Nie. Nie. Dobrze. Tylko on ma problem z walką. Proszę nie. To przynajmniej on już może atakować.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
17. Niech to. Przynajmniej nie traf tak często. Kogo? To może już chyba być. Ale dużo on daje. No połowę życia ma zjechane i nie idzie dobrze już. Mam to. Trzeba na niego co użyć później.
A decisive pummeling.
47, dobrze. 69. No przy syrenie jeszcze. Kurde, ile życia. Kurde. Nie. No syreno, syreno. 22. Udało się krytykiem.
Impressive.
Już jest martwa. Flangelant lubi kobiety, na to wygląda i to takie potworne. Jak się nazywa ta postać z Wiedźmy, to tam po prostu byli w tym swoim tym zamku i tam się chlali. I któryś z nich Kalamber, ponieważ lubi rogate kobiety. Hehe.
Hideous matriarch, vile queen of the abhorrent depths.
Już powiedziałem. Warownia chyba to wtedy była.
She has no place in the sane world.
Czy coś tam. Czy w innym zamku, nie wiem. Pamiętam. Bierzemy, bierzemy.
No dobra, nie kontynuuj, idziemy stąd. Nie, co powiedział, przewodzi drogę te kobiety. Ale było śmieszne. Słyszałem to pierwszy raz i się uśmiałem, że nie wiem. Znów chory jest. Snotek, <laughs> nieźle. Przez Syreno w balety. Serio? To już zwaliłeś mnie. Małek. Miłośnik miłości. Jeszcze lepiej. Wszystko przez syrenę.
A fresh irritant to some, a sanguine memory to me.
Leczonko z tego wszystkiego. Ale chciałem coś... Nie, nie chciałem nic utrwalać, tylko jeszcze wyleczyć. Dobra. Coś tu było. To cios śmierci dobre jest. Odporność na cios śmierci. Gdzie to jest? No. To jest ważne, najważniejsze. Nie to kurca mylę. Kończymy tego pana. A on to w ogóle nie może, on się biczuje tylko. Kościół. Jest, wszystko trzeba. Ktoś tu przylazł. Nic za fajny. I teraz, o, jeszcze ona, kurde, jest kasy. No coś cholerni wygrają. No i tak sprawdzić, co tu mamy. Już do leczenia to dobre było, ale... No będę potrzebował tego obron z tarczą. Na pewno kuszniczka. Nie, awanturniczka będzie. I ktoś jeszcze, bo to przód. Ostatni. A, i do leczenia ktoś, no. To chyba powinno wyjść.
Na pewno tak, tak, tak. I kto miał jeszcze? To jest awanturniczka, to... O. I zapomniałem, kogo chciałem wziąć. A, starszą, tarczownik. Do obrony. I dużo ochrony mu dać, żeby bronił przed zrzutami kamieni. I nie wychodź, kurde, wkrótce nagranie, debilu. Więc jak się podobało mój beznadziejny komentarz, więc skomentujcie, subskrybujcie i widzimy się następnego. Hej, cześć, pa.